Nie wszyscy księża są pedofilami i dlatego media powinny zachować uczciwość intelektualną i nie nagłaśniać przede wszystkim informacji niesprawdzonych i generalizujących w sposób nieuczciwy i niesprawiedliwy tego rodzaju fakty. Z drugiej strony też prokuratura i wszystkie instancje sądownicze nie powinny ulegać właśnie tymże medialnym manipulacjom, tylko powinni zachować godną siebie uczciwość intelektualną i nieskazitelną metodologię prawną, żeby uniknąć właśnie również tego rodzaju manipulacji, nie sprzymierzać się z manipulacją medialną, która ma swoje jakby prawa, często nawyki nieuczciwe, wręcz przeciwnie, oddzielić się od tej manipulacji po to, żeby ochronić dobro człowieka, często oskarżonego niesprawiedliwie i w jakichś nieczystych intencjach i celach.